Patrzcie, cały czas mi to się wyświetla. Zaraz zobaczycie, że będzie mi się wyświetlać ten. Chwilowo nie można się połączyć z serwerami, no. To nie zagram sobie dziś w Ultimate'a, tylko w karierę.
I give it to you one time, it's no kidding. Give it to you one time, it's all in. I've been clean up a long time, like old linens. When I hit them with the one line, it's all living. I won't even try and handle opinions. Now I'm taking my ganja, no winnings. I wanna see the highs and the lows. I plan to no limits, but you just wanna kill for the pool, for the portion.
Lewy obrońca.
How you say you're real, make a tool for the cost. Take off how I feel, get a tool for the cost. Now I wanna chill in a room full of sauce. Now I'm living life like a fool for the ceiling.
Niestety.
And I got a dice I can shoot for the force.
Niestety Sampdoria.
When I put the mic on the track, no speed limit, man. I bring the heat to the booth to the boss. Walk in the room feeling so easy. They smell the feet like some feet issues.
Sampdoria.
How they dance to your But if they messed up, they can still be moving.
Niestety.
'Cause I showed the rap and it's cool.
Niestety Sampdoria. Lazaro.
Yeah, I took it back from the yeah.
Kogo?
You made it back to the truth, nah. But I made it back to the truth, nah. I got the dealership, they couldn't stop me and neither will you.
Sampdoria. A Inter.
I got my haters they hate, but I'm meeting and greet.
Nasz lewy obrońca.
But you know when you're trying to grasp it, but your head isn't having it. So in your medicine cabinet, everything I feel is in the purest head is immaculate.
Inter. Dobra. Cabella.
But when they threaten your back, you know you're better than average.
Inter. I Cabella. I Lazaro. Kogo piątą?
The hate and it's all my fault.
Niestety, Inter Cabella.
The grass is greener when you
I ustawiam nowy opis.
about whomever knowledge is different in person.
Macie zasady piątki.
Like who wrote the songs? I don't change for the pawns.
Cabella.
I know who are the shots. They keep the reason they keep the reason the bar.
Za lekko, ale bramkarz dobrze.
The problem is that they don't have any drive. You're seeing that the keys in the car. Wait, I never let them diminish my value. The second they try it, the minute they have you, your minutes are valuable, limits are malleable. You can go farther than ceilings allow you to. You can do anything, anything if you put your mind to it. You can do anything, but don't take my word for it. But this is the truth, it's infallible truth.
Lazaro, Kaiser, i Kaiser.
It's infallible too. All the bars in this infallible too. This is knowledge, it's inflammable too. Wait, where the they find this kid is a mystery.
Niestety za mocno.
I don't know, man, it's the gift that did this to me.
Tak.
I was trying to find me here to my destiny. All I followed was my instincts and history. I was put onto a stage with a mic on it.
Dobrze.
Iconic, they're here engaging with my knowledge. All I do is fill a page with my mind on it.
Barilla, Lazaro,
Ironic, they find a wave and they ride on it. You can do anything, anything if you put your mind to it.
Lazaro. Idź tak.
You can do anything, but don't take my word for it.
Lazaro! Nie, nie.
So the hate and it's all my fault.
Nie będę tego. Jeszcze raz.
Pójdę w prawo. Prawy dołem. Jest pięknie. Prawy głębiej. Nie! Nie! Niestety, że ja nienawidzę tych bramkarzy w rzutach karnych. Lewy. Jest. Teraz trochę mocniej strzelić i prawie oko. Pięknie, Lazar. Lazar. W lewo chcę strzelić. No wiedziałem! Jak ja nienawidzę tych bramkarzy. Kaiser. Proszę cię. Jest, pięknie. No patrzę głowa. Znowu w lewo strzelić. Albo środek. Nie. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Bramkarz. Ty obok. Nie! Ja nienawidzę tej głowy.
Czekajcie chwilę, bo ja...
Pięknie. I Lazaru. I Lazaru mija. Lazaru mija. I dośrodkuję. I zero też. Jest! Pięknie.
Dobra. O Jezu, nikt nie ogląda, trochę lipa. No bo nie mogę się z serwerami połączyć. Siema, witam pierwszą osobę.
Dobra, nie można. Wiecie, że mi tak chwilowo pisze chyba od 4 godzin? Ja od 4 czy 5 godzin nie mogę, lub 6 nawet, nie umiem się zalogować do serwerów EA. Nie mogę. Dobra. Damy zagrać Odriozoli i Alabie. Dobra. Czekajcie. Można grać. Kurde. Nie chce mi się tak bardzo. Ja cię, czemu nie działają te serwery? Wszystkim działa, tylko mi nie działa. Lewy. Lewy. O. Lewy. Co on robi? Jest. Ciężkie to jest. Kaco! Ej, no kurde! Jezu!
Ej, no nie wierzę. Aha, mój się położył tak jak Ronaldo. Nie. Gorzej niż wcześniej. <gasps> Co to było? Jezu, ile tych obrońców? Trzech, a mój jest dwóch i nie umie sam sobie... I moi nie umiem sobie poradzić. Wow! Nieźle. Dobra, ostatnia próba, idziemy do meczu.
No, piłkarze już się rozgrzewają, trybuny się powoli zapełniają. Czeka nas dziś niewątpliwie bardzo emocjonujący mecz.
Gramy. Trochę szkoda, że jest tylko jedna osoba.
Jesteśmy w Kolonii na RheinEnergie Stadion. Lada moment rozlegnie się tutaj pierwszy gwizdek. To spotkanie będziemy dla Państwa komentować w składzie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dawka doskonałego futbolu, jaki gwarantuje Bundesliga. FC Köln zmierzy się z Bayernem Monachium.
Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują nam obaj szkoleniowcy. Czy mają w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach? Kibice oczekują dobrego widowiska. Moim zdaniem mają rację. Oby się nie zawiedli.
Oto skład gospodarzy. Trener postawił na system 4-5-1. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na 4-3-3.
Dzisiaj to słabo, bo meczów nie ma, bo koronawirus i trzeba w domu siedzieć.
Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
A oto wyjściowa jedenastka Bayernu Monachium w tym spotkaniu.
Serwery mi jeszcze nie działają.
Miejsce w bramce zajmie Manuel Neuer. W defensywie Alvaro Odriozola wystąpi razem z Dawidem Alabą. Thiago Alcantara oraz Joshua Kimmich zagrają jako pomocnicy.
Dobra.
Osamotniony na szpicy zagra dzisiaj Robert Lewandowski.
Macie trochę opóźnienia, bo u mnie już się zaczyna mecz, a u was jeszcze stadion.
Dobra. Zaczynamy.
Rozpoczynamy spotkanie, które mam nadzieję będzie ciekawe. Modeste. Za linię obrony bardzo sprytnie.
Spalony. Nie ma.
Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie?
Philippe Coutinho.
Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. Kimmich. Gnabry. Bayern stracił piłkę. Dobrze chroni teraz piłkę. Rywale muszą się mocniej postarać. Modeste ma piłkę. Co teraz zrobi?
No ej no!
Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym.
Co mnie?
Co teraz zrobi?
Jeszcze mam Football Managera, tylko musiałbym
Ofiarna interwencja. Strzał został zablokowany.
ogarnąć tego OBS-a.
Bayern świetnie sobie radzi w tym sezonie w spotkaniach wyjazdowych. Bawarczycy mają najwięcej punktów zdobytych na stadionach rywali.
Mają aż 9 zwycięstw w 10 spotkaniach.
Gnabry!
Gnabry! Zablokowany strzał.
Gabryś.
Verstraete. Podanie na skrzydło. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala.
Brawo, Alvaro Odriozola.
Piłka oddana za bezcen.
Dobra. Alvaro Odriozola. Były piłkarz Realu Madryt.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
I Realu Sociedad. Co to było?
Gudmundsson. Gudmundsson zostawił za sobą trochę boiska. Odebrał piłkę rywalom.
Zawieja i beznadzieja.
Rozpoczynają kontratak.
Złota Jerozolima.
Strata, a kontra zapowiadała się obiecująco. Zawodnicy Bayernu teraz są przy piłce.
Ładnie. Goretzka.
Ładnie pomyślane.
I
Lewandowski. Gol!
gol!
Mamy 1-0.
Gnabry!
Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik.
Jeszcze zobaczymy sobie powtóreczkę.
Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Znakomite, celne podanie. Piłka idealnie w punkt.
Pierwsza bramka w sezonie dopiero?
Dzięki temu możliwe było fantastyczne uderzenie z pierwszej piłki, bez przyjęcia.
Gnabry pierwszy.
No i w rezultacie mamy piękną bramkę.
Popatrzmy na rezultat.
Witam drugą osobę.
1-0.
Fajnie, że jesteś.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Gabri, Gnabry.
Kimmich.
Kimmich.
Thiago. Gnabry. Goretzka. Sędzia zastosował przywilej korzyści dla Bayernu Monachium.
No. No. Co ty mi tu?
Thiago. Jest!
<gasps> Ale bramka!
Tak jest! Gol! Świetnie!
Thiago!
Naprawdę kapitalnie to zrobili. Bawarczycy powiększają prowadzenie do 2 bramek. To nie jest gwarancja zwycięstwa, pamiętajmy, ale można uspokoić grę.
Thiago!
No i mamy powtórkę kolejnego szybkiego trafienia.
Ale walnął w okienko.
Naprawdę niewiele było im potrzeba.
Ale gol.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Thiago, kurde, ale zmieścił. Czwarta bramka w sezonie.
No i mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze. Blisko pole karne, może strzelać. Ma sporo możliwości. Pole karne będzie ciężko. Niestety, spokojnie przejmują obrońcy.
Odriozola.
Thiago, Gnabry
Gabri.
i Bayern traci piłkę.
Gnabry. Nie Gabri, tylko Gnabry. To było.
Gudmundsson i piłkę przejmują rywale.
Brawo, brawo, brawo. To Coutinho. Coutinho, Coutinho, Coutinho. Coutinho, Coutinho, lecimy po trzecią.
Coutinho może trochę namieszać na skrzydle. Podaje do kolegi ustawia. Nie ma gola.
Ajajaj, blisko.
Bayern będzie miał rzut rożny. Kimmich z narożnika boiska. Ma szansę dograć w pole karne. Gnabry.
Gnabry, Gnabry.
Gnabry. Blokuje ten strzał.
Gnabry, Gnabry.
Mogło być groźnie.
Brawo, Hernandez.
Gnabry. I do Kimmicha. Kimmich. Robert Lewandowski.
Lewy. Co on zrobił?
I piłka w rękach bramkarza.
Co to było? To miał być strzał. Co on jakiś ślizg zrobił?
Gnabry. Lewandowski. Okazja Lewandowskiego.
Lewandowski! Lewandowski!
Gol dla Bayernu.
3-0. 3-0. 3-0.
Powiększyli i tak sporą przewagę. Przeciwnicy ich chyba już raczej nie dogonią.
Są teraz w tak dobrej dyspozycji, że ten mecz już raczej wygrali.
3-0.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu, strata piłki.
Gnabry, Gnabry.
Lecimy? Po kolejną?
Lewandowski za plecy obrońców, piłka mija obronę.
Nie! Jest!
Gol!
Coutinho!
Coutinho! Fantastycznie się zachował w tej sytuacji.
Coutinho! Zaczynamy taniec. Jest! Pogrom!
Powtórka obnaża beznadziejną defensywną grę.
Wystarczyło tylko kopnąć we właściwą stronę. Dobry zawodnik nie marnuje takich prezentów.
Pogrom!
Trudno, trzeba grać dalej. Muszą się otrząsnąć i robić swoje.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
19 gol Coutinho. Coś się dzieje, coś się dzieje.
No i strata piłki. Gnabry. Robert Lewandowski. Gnabry ma dobrą okazję do strzału.
A, ja gola strzela. Jak to jest możliwe, że tak łatwo się dostaje do pola karnego przeciwnika?
Bramkarz pewnie chwyta. Thiago. Lewandowski. Świetnie blokuje obrońca.
Lewandowski.
4-0 po pierwszych 40. Pierwsza połowa była bardzo jednostronna.
Dobra, zaczynam drugą połówkę.
Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie.
Alaba.
Goretzka.
Gorecka.
Robert Lewandowski.
No co mnie pchasz?
Szkoda, mógł przejąć. Niewiele brakowało. Spójrzmy. Rzut wolny dla Bayernu Monachium. No, błąd, strata. Gnabry.
Gnabry!
Co za obrona najwyższej klasy parada.
Ajajaj, blisko było, blisko. Uwaga.
Kimmich z narożnika boiska. Obrońca wybija piłkę po tej centrze.
Brawo, Odriozola.
Coutinho. Goretzka.
No ej!
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Osłania piłkę, świetnie mu idzie. Hector. Zobaczmy, co zrobi. Będzie chyba podawał. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Świetnie zablokowana ta centra.
Dobra.
A więc mamy zmianę.
Schodzi z boiska jakiś.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Drexler. Chodzi Hauptmann. Odriozola. Alvaro.
Goretzka. Pięknie go dostrzegł.
Lewandowski.
Lewandowski.
Gorecka!
Gorecka! Koniuszkami palców sięga tej piłki.
A, myślałem, że karny.
Centra z rożnego Kimmicha.
Lewandowski!
Tak, to jest bramka, proszę Państwa.
Lewandowski! Z główki!
Niesamowite emocje na trybunach.
Nie wiedziałem, że to faul, bo to tam
Rzut rożny i gol. To jest właśnie dowód na to, jak bardzo trzeba się pilnować przy stałych fragmentach gry.
5-0.
Obrońcy się starali, ale nie dali rady go powstrzymać.
Muszę chyba zmienić poziom trudności.
Ale też piłka świetnie dograna. Brawa dla podającego.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową?
15. gol Lewandowskiego.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Brawo, Alaba.
Przed nami końcowe 30 minut.
Kimmich.
Mamy potwierdzone informacje o transferze do Manchesteru City, o którym ostatnio było głośno.
Gnabry.
Kwoty transferu nie podano, co jest zwykłą praktyką w takich wypadkach, ale oczywiście pojawiają się różne szacunki.
Co mnie pchasz?
Hector ma sporo możliwości. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Trener wykorzystuje rezerwowego. Uwaga, co z tego wyniknie?
Ej!
Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny.
Boateng.
Hernandez.
Hernandez.
Gorecka. Gnabry.
Gnabry.
Kimmich. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
Kimmich. Gumiś.
Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Modest.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Easy byłe. Brawo.
Niestety strata piłki.
Pomylił się, brawo, brawo. Alaba.
Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania.
Alibaba.
Gnabry. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
Nie! Alibaba.
Hector. Strata piłki.
Brawo. No ej!
Przesuwa się w stronę bramki.
Ej.
Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego.
Tam był faul.
Trener zdecydował się na wymianę zawodnika.
Schodzi Modest, wchodzi Cordoba.
Wrzutka w pole karne. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką.
Coutinho. Ej! No kolejny raz mnie pcha, nie ma faulu, no.
Hector. Co teraz zrobi? Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
Brawo.
Odriozola.
Odriozola.
Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Zobaczymy, co teraz zrobi. Za linię obrony bardzo sprytnie.
Dobrze, przełączam.
Heger! Bramka! Tak trochę na pocieszenie w tym meczu.
Bądźmy szczerzy, przez większość czasu stanowili dziś tylko tło dla lepiej dysponowanego przeciwnika. Ten gol może sprawić, że wynik nie będzie wyglądał tak źle.
Tolisso.
Tolisso.
Robert Lewandowski.
Tolisso.
Ma dobrą okazję do strzału.
Lewandowski!
Pusta bramka.
Lewandowski!
Gol, jest piłka w siatce, brawo!
Lewandowski! Robert!
No dzisiaj imponuje formą. Tą bramką kompletuje hat-tricka w tym spotkaniu.
Robert Lewandowski strzela trzecią bramkę, czyli ma hat-trick.
No widać wyraźnie w powtórce, że miał łatwą sytuację do strzelenia tego gola.
No ciężko było tego nie wykorzystać.
16. gol sezonu.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Spotkanie przebiega dokładnie tak, jak można się było spodziewać.
Brawo. Leon.
Rzeczywiście, bywają oczywiście niespodzianki, ale tu chyba każdy oczekiwał ich wygranej i są na najlepszej drodze, by te oczekiwania spełnić.
Goretzka. Gnabry. Shiri. Hauptmann.
No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Fantastycznie teraz zastawia się z piłką.
Brawo.
Co teraz wymyśli? Cordoba. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Kimmich. Robert Lewandowski. I piłkę przejmują rywale.
Wygramy.
I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają.
Kurde, nie ma żadnego gościa. Nie wiem, no, jak nikt nie ogląda, to po co tego streama robić? Trochę nudno.
Vielen Dank, dass Sie für ein kurzes Statement zu uns gekommen sind. Danke für dieses Gespräch.
Dobra. To z kim my teraz gramy? Z kim? Paderborn.
Teraz tam jest. Aha, my gramy Ligę Mistrzów. O, nie no, nie chce mi się już grać, naprawdę. Co? My wszystko wygraliśmy. Oprócz meczu z Schalke, którego przegrałem z tymi samym. Dobra. Gramy z Paderbornem, nie wiem już. 3-0. Nie, dobra, na tym zakończymy, bo jak tylko jedna osoba ogląda, to nie ma po co grać to. Chyba że jeszcze coś z serwerami na magicznego się stanie. Tylko idę przejść do tego meczu i wezmę udział w konferencji.
Willkommen zu der Pressekonferenz. Wir beginnen jetzt mit den Fragen. Das war...
Dobra. Kończę na ten moment. Chyba że jeszcze coś z serwerami magicznego się stanie, mówię. Czekajcie, idę zrestartować neta.